Witajcie. Dzisiaj chcę Wam coś powiedzieć na temat funduszu awaryjnego. Fundusz awaryjny u mnie to jest kwota minimum tysiąc złotych. Ten tysiąc złotych, czy to dużo, czy to mało, za chwilę Wam powiem. Ale po co jest ten fundusz awaryjny? Ten fundusz awaryjny to jest takie nasze, wiecie, koło ratunkowe w bardzo nagłych finansowych sytuacjach. To nie jest, nie wiem, wymiana telewizora na nowy, to nie są święta, to nie są urodziny, to nie jest nic z tych rzeczy. To jest coś, co ratuje naszą, nasze finanse, takie, wiecie, koło ratunkowe, kiedy zaczynamy się nagle topić we własnych finansach, bo coś się nagłego stało i jest to kosztowne. I teraz tak, ten tysiąc złotych, czy to dużo, czy to mało? Myślę, że to jest takie, wiecie, niezbędne minimum. Niezbędne minimum, które każdy powinien posiadać, ponieważ uratuje Wam to, y, waszą skórę finansową, tak? Y, powiem Wam na swoim przykładzie. Mój fundusz awaryjny w tym momencie wynosi tylko pięćdziesiąt złotych. Dlaczego tak? Jeszcze przed, przed świętami, przed Sylwestrem mój fundusz awaryjny, kiedy zaczęłam w ogóle prowadzić ten kanał, mój fundusz awaryjny był już w kwocie tysiąca złotych. Niestety, przed samym Sylwestrem e, niespodziewana awaria kanalizacji, na tyle poważna, że musiałam wymienić cały sanitariat, łącznie z przyłączami. E, ponieważ moje przyłącza są bardzo nietypowe, e, sama nie byłabym w stanie sobie poradzić z wymianą toalety, musiałam wezwać hydraulika. Wezwanie hydraulika w Sylwestra w cenach takich, wiecie, standardowych, normalnych, nie takich, wiecie, bo to Sylwester czy święto, to graniczyło z cudem, ponieważ właśnie to był Sylwester i w Sylwestra ten pan po prostu musiał przyjść i wymienić mi toaletę. No wiecie, z toalety ciężko, <laughs> ciężko żyć bez toalety. Musiałam jeszcze z panem pojechać i, i kupić, co było potrzeba, i zapłacić panu za, za, za wymianę. Więc mój fundusz, fundusz awaryjny stopniał do zera. I teraz tak, czy ten tysiąc to jest taka wystarczająca kwota, czy to jest za mało, czy to nie jest przypadkiem za dużo? Finansiści, Dave Ramsey, czyli takie, wiecie, guru finansowy Amerykanów, zaleca odłożenie minimum tysiąca złotych. I powiem Wam, że ten minimum, ten tysiąc uratuje Wam wiele sytuacji. Jeżeli czujecie, że no nie uzbieracie więcej, tak, pozarabiacie naprawdę mało, E, I zdaję sobie z tego sprawę, że nawet posiadanie tego tysiąca odłożonego na czarną godzinę, czyli właśnie taka nasza, wiecie, fundusz awaryjny, czarna godzina, godzina W, e, jak to można by było określić w inny sposób. Ten tysiąc, wiem, że nawet dla osób, które naprawdę bardzo mało zarabiają, jest trudny do odłożenia, ale naprawdę warto. Nawet po te dziesięć złotych miesięcznie, po te dwadzieścia złotych miesięcznie, myślę, że są w stanie gdzieś tam wyskrobać i uzbierać i żeby mieć te pieniądze. Na co takie pieniądze możemy przeznaczyć? Właśnie, coś się nagłego stało. Wymiana, nie wiem, sanitariatu, tak jak u mnie. Wymiana pralki, wymiana kuchenki, wymiana lodówki. To są rzeczy, które mogą się zepsuć. Naprawa samochodu, które mogą się zepsuć. Przy czym jeżeli ktoś posiada samochód, to, to fajnie by było mieć własny fundusz remontowy na samochód. Ja takiego funduszu nie posiadam, nie wiem dlaczego jeszcze, ale myślę, że chyba sobie będę musiała stworzyć taki fundusz, ale właśnie fundusz awaryjny przy, przy naprawach samochodu też mi się sprawdza. Przy czym, no, jeżeli mam samochód, powinnam mieć odłożone pieniądze na jego naprawę. Zwłaszcza, że mój samochód nie jest nowy i, i potrzebuję tych napraw więcej niż, niż można by było się spodziewać. Dobra, odpływam. Ale dlaczego mówię, że ten tysiąc to jest takie minimum? Sprawdzając w internecie, zanim jeszcze poszłam kupić tą toaletę, taki, taka toaleta ze średniej półki to jest około trzysta złotych. Dodajcie do tego przyłącza i tak dalej, to jest koszt około dwieście złotych. Mniej więcej tyle mnie to kosztowało, to jest pięćset złotych. Kolejne pięćset prawie zapłaciłam fachowcowi za, napraw- za, za wymianę, ale około pięćset złotych, czyli już ten tysiąc złotych Was ratuje, tak? To było w moim przypadku. Wy możecie popatrzeć i tak dalej, poszukać, jeżeli macie możliwość poszukania i wybrania lepszej opcji. Ja po prostu musiałam to zrobić na już. Nie miałam innego terminu, innej opcji, nie miałam możliwości sprawdzenia czegokolwiek. Po prostu musiałam pójść do sklepu najbliższego, które jest w okolicy i po prostu to kupić. Czyli nie miałam wyboru, żeby coś gdzieś tam szukać. E, na przykład zepsuje Wam się pralka, tak? Przestanie Wam wirować, nie wypuszcza wody, wzywacie fachowca. Fachowiec mówi, nie no panie, tutaj już się nic nie da zrobić, łożyska siadły, programator siadł, jeszcze łożyska to jeszcze może byśmy wymienili, tak? No ale pralka już ma swoje lata. Wie panie co, to już szkoda naprawiać, lepiej wymienić na nową. Czyli pralkę też jesteście w stanie kupić za około tysiąc złotych. Pralki bodajże osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała moja, ale około tysiąca złotych pralkę jesteście w stanie kupić, nawet taką, którą, którą sobie chcecie. No wiadomo, nie kupicie pralki z bajerami, e, suszarkami i tym podobnymi sprawami, ale w prostym, prosty, prosty egzemplarz taki, który w miarę spełni Wasze oczekiwania, za ten tysiąc złotych już kupicie. E, co jeszcze może Wam się zepsuć? Lodówka, tak? Przestanie Wam chłodzić. Wiecie, jest zima, no to wytrzymacie kilka dni, tak? Do tygodnia jesteście w stanie wytrzymać.
Ale jeżeli na przykład będzie to lato i Wy macie na przykład pełen zamrażalnik jedzenia, bo jesteście chomikami i, i jesteście dobrze zaopatrzeni, no to ten tysiąc złotych na lodówkę też musicie wydać, tak? I to też będzie nagła, paląca potrzeba, żeby to, co macie w tej lodówce, Wam się nie zepsuło, żebyście to mogli po prostu przetrzymać. Więc to też musicie iść nagle i to kupić. To nie jest tak, że Wy możecie poczekać, tak? Co jeszcze? Samochód. Dojeżdżacie samochodem do pracy. Mój samochód ma już swoje lata, ponad dwadzieścia, dlatego już się zastanawiam nad wymianą samochodu na nowy, ale muszę na niego uzbierać najpierw, więc trochę to potrwa. Na razie muszę, muszę go naprawiać, kiedy się zepsuje. I te naprawy mojego samochodu też kosztują mnie około tysiąca złotych. Ja wiem, powinnam odłożyć sobie dodatkowe tysiąc złotych na naprawę samego samochodu, ale no niestety moja sytuacja finansowa nie jest aż tak różowa. Z moich też powodów i względów, ponieważ wydaję za dużo niż, niż mogłabym odłożyć. Ale to już jest inna historia. Ale ten tysiąc złotych nawet, nawet z tego funduszu awaryjnego na naprawę samochodu też dajecie radę i też możecie, też dajecie radę i też można to wykorzystać w ten sposób. Nie wiem, zepsuje Wam się kuchenka, tak? Jeszcze piekarnik jak piekarnik. Gorzej na przykład z palnikami. Też musiałam nagle wymieniać kuchenkę, przy czym tą, to, że muszę wymienić kuchenkę, wiedziałam już wcześniej, ale tych pieniędzy z funduszu awaryjnego nie, rusz, nie, nie, nie ruszałam, po prostu uzupełniłam brakujące, brakujące pieniądze. A to była po prostu niewielka kwota, już na, na kuchenkę odkładałam jakiś czas i to też na przykład w nagłej potrzebie, nie wiem, zacznie Wam się coś, przestaną Wam palić palniki, zacznie Wam się coś kopcić, nie daj Boże, coś Wam się zacznie palić. Też kuchenkę kupicie za około tysiąc złotych. Czyli ten tysiąc złotych to jest taka, wiecie, kwota, która, która jest takim kołem ratunkowym, które, które rzucacie tonącemu i to ratuje Was przed utonięciem. Naprawdę to ratuje przed utonięciem. Już kilkakrotnie się przekonałam, że to ratuje wiele, wiele moich spraw właśnie przed zaciąganiem kolejnych kredytów, których nie chcę. Nie chcę. Postanowiłam, że żadnych kredytów, chyba że to będzie naprawdę niezbędne minimum, bo, bo coś się stanie, tak? Czyli na przykład w pewnym momencie zostałam bez telefonu i żaden telefon, który posiadam w domu, po prostu nie przyjmował mojej karty SIM, więc musiałam kupić nowy telefon. Zbyt dużo rzeczy mam podłączonych pod telefon, zwłaszcza jeżeli chodzi o kontakty bankowe i te inne sprawy. Więc nie mogłam sobie pozwolić na zostanie bez telefonu.
Mówię, a żaden z aparatów, które posiadałam w domu, nie, nie przyjmował mojej karty SIM. Zbyt stare modele, więc no niestety tak to czasem bywa. Więc musiałam wziąć kredyt na, na telefon, znaczy te, kredyt, no zakupy na raty, ale to, to jest kredyt. Przy czym przy takich zakupach jest to ściśle ustalone, czyli maksymalnie sześć rat, ale o tym Wam już mówiłam przy funduszach, przy, przy mojej pogadance na, na, i, i moim wstępie. Dobra, czyli podsumowując, fundusz awaryjny tysiąc złotych, niezbędne minimum. Jeżeli źle się z tym czujecie, możecie to rozszerzyć, nie wiem, do dwóch tysięcy, do trzech tysięcy, jeżeli Was na to stać. Jeżeli też się czujecie komfortowo z tysiącem, to jest ok. Jeżeli nie czujecie się komfortowo, wiecie, wasza psychika też jest ważna, więc jeżeli nie czujecie się komfortowo, uzbierajcie do więcej, tyle, ile zaspokoi wasz, wiecie, umysł i wasz stan ducha. To na tyle i widzimy się w kolejnej mojej części. Będziemy pakować pieniądze w koperty, bo już niedługo wypłata. Do zobaczenia. Cześć.